Wir haben einige Probleme. Mamy problemy. W dokładnym tłumaczeniu mamy kilka problemów. Wir haben einige Probleme. Er wird Schwierigkeiten machen. Tutaj, jak widzicie, mamy zamiennik do rzeczownika Problem. Mamy Schwierigkeiten. To są trudności w dokładnym tłumaczeniu. On będzie robić problemy, będzie stwarzać problemy. Er wird Schwierigkeiten machen. Albo bereiten, sprawiać. Machen, bereiten. Masz z tym jakiś problem? Hast du ein Problem damit? Hast du ein Problem damit? Ich wollte dir keine Schwierigkeiten bereiten. Nie chciałem ci stwarzać, przysporzyć problemów. Ich wollte dir keine Schwierigkeiten bereiten. Sie haben finanzielle Schwierigkeiten. Oni mają problemy finansowe. Sie haben finanzielle Schwierigkeiten. Czy ma pani jakieś problemy zdrowotne? Takie pytanie możecie usłyszeć u lekarza. Haben Sie Beschwerden? Dokładne tłumaczenie to są dolegliwości. Haben Sie Beschwerden? Es sind Probleme entstanden. Pojawiły się problemy. Dokładnie powstały problemy, bo entstehen to jest powstawać. Es sind Probleme entstanden. Es kommt ein Problem nach dem anderen. Problem goni problem. Czyli przychodzi problem jeden po drugim w dokładnym tłumaczeniu. Es kommt ein Problem nach dem anderen.
No to jest najczęściej używany chyba zwrot. Kein Problem. Nie ma problemu, nie ma sprawy. Mam to zrobić? Kein Problem. Mam się nauczyć tych wszystkich zwrotów? Kein Problem. Was ist das Problem? A w czym tkwi problem? Dokładnie, co jest tym problemem? Und was ist das Problem? Die Schwierigkeit liegt darin, dass Problem w tym, że bardzo krótko po polsku, bardzo długo po niemiecku. Problem w tym, że Die Schwierigkeit liegt darin, dass, czyli leży w tym, że liegt darin, dass ohne größere Schwierigkeiten. Bez większych problemów. Nie ma sprawy, to było proste. Zrobiłem to ohne größere Schwierigkeiten. No i ostatnia propozycja dzisiaj. Atembeschwerden. Problemy z oddychaniem. Ostatnio, jak pamiętacie, był problem z kowidem, być może jeszcze następna fala pandemii będzie, można powiedzieć, er hat Atembeschwerden. On ma problemy z oddychaniem. W ogóle atmen to jest oddychać. Ich kann nicht atmen. Nie mogę oddychać, tak? Możecie powiedzieć u lekarza. No oby was to omijało, nas wszystkich. Tego wam życzę. Wir haben einige Probleme. Mamy problemy. W dokładnym tłumaczeniu mamy kilka problemów. Wir haben einige Probleme. Er wird Schwierigkeiten machen. Tutaj, jak widzicie, mamy zamiennik do rzeczownika Problem. Mamy Schwierigkeiten. To są trudności w dokładnym tłumaczeniu. On będzie robić problemy, będzie stwarzać problemy. Er wird Schwierigkeiten machen. Albo bereiten. Sprawiać. Machen, bereiten. Masz z tym jakiś problem? Hast du ein Problem damit? Hast du ein Problem damit?
Ich wollte dir keine Schwierigkeiten bereiten. Nie chciałem ci stwarzać, przysporzyć problemów. Ich wollte dir keine Schwierigkeiten bereiten. Sie haben finanzielle Schwierigkeiten. Oni mają problemy finansowe. Sie haben finanzielle Schwierigkeiten. Czy ma pani jakieś problemy zdrowotne? Takie pytanie możecie usłyszeć u lekarza. Haben Sie Beschwerden? Dokładne tłumaczenie to są dolegliwości. Haben Sie Beschwerden? Es sind Probleme entstanden. Pojawiły się problemy. Dokładnie powstały problemy. Bo entstehen to jest powstawać. Es sind Probleme entstanden. Es kommt ein Problem nach dem anderen. Problem goni problem. Czyli przychodzi problem jeden po drugim w dokładnym tłumaczeniu. Es kommt ein Problem nach dem anderen. No to jest najczęściej używany chyba zwrot. Kein Problem. Nie ma problemu, nie ma sprawy. Mam to zrobić? Kein Problem. Mam się nauczyć tych wszystkich zwrotów? Kein Problem. Was ist das Problem? A w czym tkwi problem? Dokładnie, co jest tym problemem? Und was ist das Problem? Die Schwierigkeit liegt darin, dass Problem w tym, że bardzo krótko po polsku, bardzo długo po niemiecku. Problem w tym, że Die Schwierigkeit liegt darin, dass, czyli leży w tym, że liegt darin, dass ohne größere Schwierigkeiten. Bez większych problemów. Nie ma sprawy, to było proste. Zrobiłem to ohne größere Schwierigkeiten.